dwadzieścia jeden pytań. Jedziemy! Organizacje promujące prawa osób homoseksualnych sprowadzają ludzi na złą drogę.
Nie, nie robimy tego testu.
Ja się zgadzam z tym na przykład, że sprowadzają bardzo często. Nie zawsze, ale bardzo...
No tak, no tak, no nie zawsze tak, ale jest to, no dobra, daj, tak, full, dalej, dalej.
Czyli zgadzamy się. Jedziesz z tym, kurwa, co ty się będziesz? No chłopie, kurwa. Naj...
Ale co będę im wypierdolą mi bana jutro.
Ale najważniejsze wyszło! Gejem nie jesteś, kurwa, co to nie walczymy, kurwa, no.
Dobra, jedziemy z kurwą, dawaj tych kurwa.
Nie przeszkadza mi publiczny widok par homoseksualnych na ulicy.
No, ps- ps- jak idą se po prostu, a nie za rękę, albo się nie liżą przy mnie dwa chłopy, to mi nie przeszkadza, ale jak się liżą przy mnie, kurwa, i ślimaka lecą, to bym...
No to, ale co, jak idą, ale słuchaj, no to musimy założyć... Musisz założyć jedną rzecz. Jeżeli idą obok siebie i ty nie wiesz, że są parą homoseksualną, to nie masz w ogóle skąd to wiedzieć. No, załóżmy, że idą na, przez, trzymają się za rękę, albo daje sobie buziaka na twoich oczach, no.
No tak. Kurwa, jak się zesrałem. Yy...
Co jest?
Czyli jak se dają buziaka, tak, w usta, to mi to przeszkadza.
No, no nie, no inaczej, no jeżeli jest teza, jest teza, że nie przeszkadza ci, przeszkadza.
Przeszkadza mi to. No jak się całują przy mnie, dwóch facetów się całuje jakoś e, namiętnie, nieprzyzwoicie, to przeszkadza mi nawet jakby chłop z babą się liżą przy mnie, dziwne to jest dla mnie. Jak, ś- no nie, nieprzyjemna, nieprzyjemna sytuacja, tym bardziej bym powiedział jak e, mężczyzna z mężczyzną, chociaż nie ma to znaczenia, czy to mężczyzna, czy mężczyzna, czy kobieta, czy kobieta, czy koń, czy z lwem, to w piździe, bo nie jestem rasistą, nie jestem homofobem, a natomiast nie jest to dla mnie e, komfortowa sytuacja na pewno.
Okej. Kiedy spotykam osobę, z którą mógłbym się zaprzyjaźnić, sprawdzam jej orientację seksualną, aby móc się wycofać, jeśli okaże się, że jest homoseksualna. Czyli poznaję ziomka i nagle się okazuje, że ten ziomek jest gejem. Czy by to coś zmieniło w waszej relacji?
Daj delikatnie, daj, daj delikatnie w...
Spojrzałbyś na niego inaczej? W prawo, tak o.
I nie zadawaj więcej pytań.
Nie, akurat uważam, że też to jest ważny aspekt.
No bo jeżeli przy, poznajesz zi- na przykład ziomala i dowiadujesz się, że jest gejem, to zaczynasz mieć takie, kurwa, czy on nie chce mnie wyruchać? Ha. Coś takiego.
Nie, no aż tak to nie, no ale na przykład wiesz, no...
Nie, dobra.
Może nie żartowałbym z jakichś rzeczy przy nim. Wiesz jak to jest. No ale też, no dobrze. Nie ma dla mnie znaczenia, czy moi przyjaciele są osobami homo czy heteroseksualnymi.
A czekaj, że o jakiej rzeczy to
Nie wal w chuja.
delikatnie w- de... Czy moi przyjaciele? No nie mam przyjaciół gei chyba. Nie mam.
Czyli ma to dla ciebie znaczenie jakieś.
Prawdopodobnie z mojego życia to wynika. Delikatnie w lewo.
Jak w lewo.
Nie zgadzam się.
Dobrze. Nie popieram idei, w imię której osoby homoseksualne pracowałyby w zawodach, gdzie mogłyby stanowić wzór do naśladowania dla dzieci. Czyli na przykład, czy uważasz, czy, czy, czy robiłoby to dla ciebie różnicę, że na przykład, nie wiem, nauczyciel twojego przyszłego dziecka w szkole byłby gejem, albo nie byłby gejem, czy był heteroseksualny?
No jeżeli by obnosił się z tym, to jak najbardziej mi to przeszkadzało i mówił, że gejem jestem gejem, kurwa, bądźcie gejami, jestem gejem, wow, jestem normalnym gejem. Przeszkadzałoby mi to, jakby się z tym odnosił. Jakby moje dziecko wiedziało o tym, tak, jak, jak najbardziej. Tylko tutaj nie ma powiedzianego, czy jak jest...
Ale co, ale, ale, ale dobra, ale słuchaj, jakby sobie tego, że twoje dziecko wiedziało o tym, no jakby...
No kurwa, no co, no jakby obnosił się z tym, że jest gejem, no to by mi to przeszkadzało.
No nie no, czyli to co...
Nie chciałbym, żeby moje dziecko edukowało...
Czyli nie, popie- nie popierasz tej idei. Czyli tak jak miałby gejem być na przykład nauczyciel twoich dzieci, to musiałby to ukrywać.
Nie obnosi się po prostu.
Czyli ukrywać. Zgadzam się. Jestem bardziej podejrzliwy wobec osób homoseksualnych niż osób heteroseksualnych.
Podejrzliwy w jakim kierunku?
Podejrzliwy.
Zgadzam się na sto procent.
Przebywanie w towarzystwie osób homoseksualnych sprawia, się, że, sprawia, że czuję się nieswojo. Dziwny klimacik jest, co?
Dziwny jest klimacik. Ja na, te, na przykład ja miałem taką sytuację w szkole podstawowej już, na samym początku szkoły podstawowej, jakaś trzecia, czwarta klasa, m, jeden chłopaczyna ode mnie z klasy identyfikował się jako osoba bi i proponował na przykład, że zrobi mi laskę.
No to się oczywiście nie zgodziłeś, tak?
Nie. Nie, absolutnie, e, przebywanie w towarzystwie osób seksualnych to nie swoje. Zgadzam się w chuj z tym.
Okej. Lubię towarzystwo osób homoseksualnych.
Co to jest za zjebane pytanie, kurwa.
No lubisz albo nie lubisz, no kurwa.
Wyjebane mam w to jajca, jak do mnie nic nie gada dziwnego.
Czyli środek.
Środek. Kurwa, jeszcze tyle pytań?
Gdyby osoba, gdyby osoba homoseksualna przedstawiała się do mnie, byłbym bardziej urażony niż w przypadku osoby heteroseksualnej. To jest bez sensu pytanie w ogóle.
Nie no co, no jakby do ciebie chłop się przedstawiała, kobieta?
A, no dobra, no musimy... No... A, dobra, to tak, no to zroz... no to, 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 no tak, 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 tak.
Dla mnie było bardziej uraża... No to oczywiście, że tak, bo odpychałbym od siebie geja.
O. <laughs> Dobrze. Myśl o homoseksualizmie napawa mnie obrzydzeniem.
<laughs> Kurwa mać, no nie będę, nie bana dostanę, jak czy to nie ma znaczenia, co jaki test robiony. Nie no, kurwa mać, no daj delikatnie, Max prawo, szybko.
Czułbym się niekomfortowo mając za współlokatora osobę homose- homoseksualną.
No nie miałbym na pewno takiego lokatora, chociaż kurwa, chuj wie, co to się w tym życiu stanie, tak? Ty, czy komfortowo?
No pytanie proste, wolałbyś mieć lokatora, lokatora bądź lokatorkę heteroseksualną czy homoseksualną, no?
No komfortowo. Nie jestem e, żadnym homofobem, ani nic w tym stylu, ani rasistą, e, e, więc mm, po prostu absolutnie nie jestem rasistą, ani osobą e, homofobiczną w jakiś sposób. Natomiast nie chciałbym mieć chyba współlokatora geja. E, niekomfortowo mając się ze współlokatorem, delikatnie w prawo bym dał.
Dobrze. Zdarzało mi się rzucać obraźliwe obelgi na temat płci wobec męskich e, męskich kobiet lub zniewieściałych mężczyzn.
Kobiet?
Okej, no, czyli jak masz, no rozumiesz.
No czy na przykład jakiś P-word, czy coś takiego, absolutnie nigdy w życiu nie użyłem takich słów.
Tak, tak, tylko znaczy nie mówimy o słowach takiej wagi. Ja wiem, że jako ty, ty jako partner Twitcha nigdy byś takich słów nie użył. Tylko po prostu, że nie wiem, że miałbyś kogoś obrazić.
Zniewieściały chłop idzie, ja mówię mu, ale cipa, tak? Na przykład.
No na przykład, no.
Nie jestem takim człowiekiem.
Czy nigdy się, nigdy się nie zdarzyło?
Nigdy w życiu po wyglądzie, nigdy w życiu nie oceniałem człowieka w ten sposób.
Nigdy się nie zdarzyło. Dobrze. Zdarzało mi się bezpośrednio krytykować osobę za ich homoseksualizm.
Nie, bo nie rozmawiam z homoseksualistami, tak? Za często.
Czyli środek. Bo nie miałeś takiej sytuacji.
Nie będzie.
Trzymam się z daleka od osób, o których wiem, że są homoseksualne.
Czy z daleka się trzymam? Przyjaciół trzymaj blisko, wrogów jeszcze bliżej, jak to się mówi. Nie wiem, czy to może mieć odniesienie do tego pytania, natomiast y,
Słuchaj, Bandy i Ginny są po ślubie.
no to, to nie zgadzam się. W takim razie, jak oni są gejami, no gadam z nimi czasami, tak? Trzymam tych ludzi z daleka od siebie.
Czyli tutaj damy. Gdyby się okazało, że mój przyjaciel, przyjaciółka jest osobą homoseksualną, rozważyłbym zakończenie tej przyjaźni. Wyobraź sobie, że Marian, Marian mówi, że robi coming out i mówi: kurwa stary, no nie mogę tego dłużej, kurwa, ukrywać, trzymać, głębić w sobie. Jestem gejem. Rozważyłbyś zakończenie tej pięknej znajomości między wami? Tyle wspólnych rzeczy razem? Trochę krzywo.
Sporo z Mariem przeżyliśmy, nawet mogę wam zdradzić, że w różnych hotelach spaliśmy w jednym łóżku. Prawdopodobnie mm, zakończyłbym tę relację.
Rozważam zniszczenie mienia osób homoseksualnych jako karę za ich homoseksualizm.
Rozważam zniszczenie mienia, y, czyli na przykład gej ma samochód, ja mu rozpierdalam furę, bo jest gejem?
Tak. No, to teraz właśnie rozważasz to, więc nie wiem.
<laughs> Nie, absolutnie nie rozwaliłbym gejowi samochodu bez powodu.
Czyli środek.
No jak środek? Nie zgadzam się.
Homoseksualizm jest niemoralny. Nie zgadzasz się, tutaj wiem.
Niemoralny, no ale co to moralność? To jest e, coś, co każdy człowiek ma inną, tak? Dla niekogoś kogoś moralne jest na przykład ruchanie konia albo psa. E, Znaczy nie wiem, czy takie rzeczy mogę mówić, ja absolutnie nie popieram takich rzeczy.
Co ty opowiadasz, Włodar?
A dla niektórych to jest niemoralne. Ale co, ja nie mówię, że to jest dobre, czy to nie jest złe.
Chciałbym, żebyś nie poruszać takich tematów u mnie na streamie, jak i też na, na twoim streamie.
Ale no moralność to jest coś e, względnego, tak? No każdy ma inną moralność. Jak zostajesz wychowany, w jakim e, obszarze świata żyjesz, no od tego to zależy, jaką masz
What?
Ale myślę, że zoofilia nie jest żadnym wyznacznikiem moralności.
moralność. No dla zoofila? Myślę, że to nie jest e, niemoralne. Myślę, że dla zoofila ruchanie zwierząt jest niemoralne?
Słuchaj, chciałbym zakończyć ten temat na moim streamie, natomiast myślę, że jesteśmy w stanie odpowiedzieć na to pytanie, czy jest moralny, czy niemoralny.
E, Homoseksualizm czy jest moralny? No dla kogoś jest moralny, dla niekogoś, dla kogoś nie. No zostawimy tą odpowiedź na środku. Nie, nie będę o tym decydował moralności.
Dobra. Stosunki homoseksualne powinny być nielegalne.
Stosunki. Stosunki... Stosunki same, stosunki same w sobie wydaje mi się, że mogą być legalne, natomiast jakieś adoptowanie... Dobra, już nie będę tutaj się roz... bo nie jestem rasistą ani homoseksualistą, ani homoseksualistą nie jestem. Natomiast jakieś adoptowanie dzieci z mojej perspektywy moralności, nie, nie dążyłbym do tego raczej. Natomiast jeżeli większość ludzi w danym kraju tak chce, niech tak będzie, tak? Żyjemy w czasach, znajdujemy się w kraju, w którym jest tak jak jest, no. Większość ludzi decyduje o tym, jak jest w kraju i niech tak będzie, po prostu. Nie jestem gejem, nie jestem, po prostu. Nie ma rasizmu tutaj u mnie na to.
Jakiego rasizmu? Czyli nie zgadzasz się? Powinno być wszystko legalne.
Nielegalne czy... Nie, no tak to, w sensie co to znaczy stosunki, kurwa, śluby, no nie uważam, że nie, że tak, że nie. Dobra, nie zgadzam się, daj delikatnie w lewo.
Okej. Zbliżamy się powoli do końca. Osoby homoseksualne są prawdopodobnie odpowiedzialne za część skierowanych w ich stronę szyderstw.
W jakimś stopniu, no to też jest straszne branie w grupę wszystkich osób he- homoseksualnych, tak?
I co, jest ten amok, czy nie?
Tak, już, już, już ostatnie tutaj dwa pytania Włodar musi wykonać.
Ale nikogo nie ma na D C w ogóle.
<laughs> To gramy w trzy osoby.
Okej.
E, jeszcze raz pytanie poproszę.
No czy wszystkie, większość tych osz, oszczerstw takich y, stereotypowych oszczerstw w kierunku osób homoseksualnych, to czy oni sami sobie są temu winni, czy, czy jak uważasz? Taka jest teza.
Nie, no nie, nie zgadzam się z tym. Chociaż nie do końca, no bo też jakieś tak wyzywające, jak jakieś marsze i tego typu rzeczy, no delikatnie w lewo bym dał jakieś takie bardzo ciężkie, no już dobra, nieważne.
Trzymam dystans w relacjach z osobami, które podejrzewam o homoseksualizm. Czyli jeżeli miałbyś jakieś podejrzenia, to czy byś się zdystansował?
Czyli łapa lewa, prawy prosty, tak o to chodzi?
Tak, tak, dystans.
Delikatnie tak, zgadzam się, delikatnie w prawo, nie max.
Małżeństwo jest pomiędzy mężczyzną i kobietą. Nie popieram małżeństw tej samej płci.
Kurwa, i za to będę miał bana? Nie popieram!
Zobaczmy na wynik.
Poznawczo? Całkowita sześćdziesiąt procent? Czy jestem bardziej homofobem niż nie jestem? Czy jestem nie, zły? Czy jestem niezadowolony?
No słuchaj, na pewno rasistą jesteś większy niż homofobem. Także brawo.
<laughs> Ja.
No musisz nad sobą, Włodar, popracować zdecydowanie, jeśli chcesz być partnerem Twitcha, ale bardzo doceniam, że podjąłeś próbę.
Ale co ty pierdolisz teraz, debilu? Jestem partnerem Twitcha, absolutnie. Na moich transmisjach nie spotkacie homofobii. Absolutnie. Z tymi ślubami to żart głupi. Sorry Twitch Administration. Każdy robi co chce. Ja jestem tolerancyjny w chuj, nie mam problemów do nikogo. Naprawdę, do nikogo nie mam problemu. Wolny Polska, wolny świat, niech to wszystko się niesie, niech to się trzyma i naprawdę niech to będzie najlepsze, co może być. Niech każdy robi na to, co ma ochotę, niech to po prostu będzie takie ten. A każdy, co sobie tam myśli, niech se myśli, nie? I bije kogo chce. I wolność słowa, wolność ręki, to jest wszystko fajne, to jest wszystko fajne. A u, wolna Polska!
Super. Myślę, że bardzo przyjemnie i ciepło zostanie przyjęty ten test. Już w przyszłym tygodniu test na konfidenta <laughs> w naszym wykonaniu. Fajnie, fajnie, fajnie. Ogólnie cieszę się, Włodar, że po naszej ostatniej zwadzie po prostu nawet nie tyle co pod presją tłumu, ale po prostu samozwańczej refleksji, samorefleksji. Po prostu widzę, że zmieniłeś swój światopogląd.
Zawsze taki byłem, nie wiem skąd to oskarżenie w ogóle w moją k- stronę, jakieś e, pisanie do mnie na Instagramie, co tam rasisto, takie rzeczy absolutnie są, mylicie ludzi, mylicie ludzi.
Czyli to okej. Pisali, pisali tak do ciebie?
No, zdarzały się takie nocne wiadomości do mnie, nawet w dzień potrafi ktoś do mnie napisać.
Masakra, widzowie. Pamiętajcie, że samosąd jest również zły. Mówię to ja, w pełni świadomy partner Twitcha, który zawsze trzyma się regulaminu. Eee, I co? No i po prostu
No świetnie to wyszło, świetnie to wyszło, brawo, nie jestem homofobem, nie jestem rasistą, nie jestem nikim, nie jestem nijaki jestem, nie jestem nijaki, świetnie.
coming out.
Brawo, genialnie, brawo, brawo, bravissimo.
Kurwa stary, no nie mogę tego dłużej, kurwa, ukrywać, trzymać i głębić w sobie. Jestem gejem. <laughs>